Dzień dobry, nazywam się Alicja Jaczewska, jestem pediatrą. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć troszkę o prawidłowej technice karmienia butelką. Dużo się mówi o prawidłowej technice karmienia piersią, ta butelka jest gdzieś pomijana, a to niedobrze. Dlaczego? Dlatego, że dużo rodziców niestety popełnia pewne błędy przy karmieniu butelką, które mogą powodować swoiste problemy, o których zaraz powiem, a jest to wbrew pozorom bardzo proste i logiczne. Zacznijmy sobie może od tego, że kiedyś nas wszystkich, nas, mnie też, uczono, że dziecko, jak jest karmione butelką, to najważniejsze, żeby zadbać, żeby w smoczku przypadkiem nie było powietrza, bo dziecko się nałyka powietrza i będzie miało kolki. Czyli dzieci były kładzione, butelka na sztorc i w ten sposób jadły. Niestety, nie jest to dobry pomysł. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli taką butelkę postawimy, to jak mogą Państwo zobaczyć, niestety to mleko będzie ciekło. Nawet jeżeli mamy smoczek o małym przepływie, ale jeśli dziecko go chociaż trochę ściśnie, to to mleko leci. I co się dzieje, jeśli mamy tak lecące mleko przy dziecku, które leży na płasko? Jest tym mlekiem zalewane. Więc po pierwsze może się krztusić, ale też może, może być zmuszone do forsownego połykania mleka. Skąd będziemy wiedzieli, że coś takiego dzieje, się dzieje? Ano, dziecko będzie mlaskać, będzie mu wyciekało mleko kącikami. Możemy słyszeć takie forsowne łykanie, które słychać mniej więcej tak. Dziecko będzie marszczyło też czoło. To są wszystko objawy tego, że mleko leci za szybko. Dodatkowo, jeżeli mamy dzieciątko, które ma pra-, które rozwija się prawidłowo, ma prawidłowe napięcie mięśniowe, może się nam bronić. I to są te dzieci, które będą odpychały butelkę, które będą kręciły głową, nie będą chciały jeść. Natomiast niebezpieczeństwo jest takie, że jeżeli dziecko ma z jakiegoś powodu trochę obniżone, osłabione napięcie mięśniowe i ten odruch obronny osłabiony, ono może się po prostu temu poddawać. Czyli taką butelkę mu postawimy i ono będzie po prostu łykało i będzie piło tyle, ile mu damy. I to są te dzieci, które często już w małym, w młodym wieku wypijają bardzo duże porcje mleka. Na przykład dwu-, trzymiesięczne dzieci, które piją po sto osiemdziesiąt, po dwieście mililitrów i tak naprawdę ile byśmy im nie dali, to one tyle wypiją. Jakie są związane z tym niebezpieczeństwa? Otóż w przypadku dzieci, które łykają forsownie, które niejako ratują się przed tym zalewającym je mlekiem, wbrew pozorom te dzieci wy-, połykają dużo więcej powietrza niż takie, które piją wolniej i nawet w tym smoczku by to powietrze się znalazło. Czyli mogą mieć więcej ulewań, wzdęć brzuszka, gazów. Poza tym jest grupa dzieci, które tak właśnie karmione w ten sposób, jeżeli tak forsownie łykają, jeżeli to mleko je zalewa, mogą mieć awersję do jedzenia i w przyszłości mogą wyrosnąć z nich niejadki, ponieważ jedzenie może im się kojarzyć negatywnie. Co zatem zrobić, żeby ta pozycja była prawidłowa i żeby uniknąć tego?
Przede wszystkim podstawowa zasada przy karmieniu dzieci, dzieci butelką jest to, że dziecko powinno być bardziej pionowo, a butelka bardziej poziomo, czyli bardziej w ten sposób, czyli nie butelka na sztorc dziecko leży, tylko dziecko jest w tej pozycji i butelka jest bardziej poziomo. Alternatywnie możemy dziecko karmić na boku w ten sam sposób, który karmimy piersią, tylko nie w swoją stronę, bo nie mielibyśmy jak włożyć butelki, a w drugą, czyli tak jak przy karmieniu piersią ucho, bark i bioderko są w jednej linii, a butelka jest tutaj. Widzą Państwo, że to jest ta sama pozycja, którą dziecko ma przy piersi, tylko tu zamiast piersi mamy butelkę. To jest pierwsza rzecz, czyli ważna pozycja. Drugą ważną rzeczą jest to, zwłaszcza dla mam, które chcą łączyć karmienie butelką z karmieniem piersią, z różnych przyczyn muszą odciągać i dopa- dokarmiać dziecko, albo po prostu w pierwszej fazie e, dokarmiają dziecko, bo są jeszcze na etapie takim, że dziecko nie potrafi się prawidłowo przystawić. Musimy pamiętać o tym, że w pierwszych trzech miesiącach życia dziecka karmienie, w zasadzie jedzenie dziecka jest na zasadzie odruchów, czyli my wyzwalamy pewne odruchy u malucha i on zaczyna ssać. Przede wszystkim jest to odruch szukania i tak jak przy piersi my wyzwalamy te wszystkie odruchy i dziecko je swoim naturalnym rytmem, to samo powinniśmy robić przy, przy, przy butelce, czyli nie wkładamy butelki, dlatego że Państwo też by byli nie, nie byliby zachwyceni, gdyby nagle ktoś Państwu coś włożył, włożył do buzi i gdyby zaczęło z tego coś lecieć. Czyli zaczynamy od tego, że stymulujemy podnoskiem, delikatnie butelką odruch szukania. I takie dziecko powinno zacząć otwierać buzię i dopiero kiedy zacznie otwierać buzię, wkładamy butelkę. Ważna rzecz, butelki też nie wkładamy dziecku na wprost do buzi, czyli jeżeli mamy tutaj jamę ustną, nie wkładamy butelki w ten sposób, a smoczek kierujemy na podniebienie. Dlaczego? Dlatego, że receptory odpowiedzialne za odruch ssania znajdują się na połączeniu podniebienia miękkiego z twardym i tam musimy skierować ten bodziec, który spowoduje, że dziecko zacznie ssać. Czyli od początku stymulujemy, dzieciątko nam otwiera buźkę, wkładamy delikatnie butelkę. Jak zauważyli Państwo, w tej pozycji ciężko, żeby mleko leciało. To dobrze, dlatego że dziecko na początku powinno possać trochę smoczek bez mleka. I nawet jeśli tutaj nałyka się troszeczkę powietrza, to będzie to dużo mniejsza ilość niż pokazywałam, w, niż przy sposobie karmienia, jaki pokazywałam wcześniej. Co jeszcze nam daje to, że dziecko ssie pustą butelkę? Przypominam, że przy piersi dziecko też, kiedy zaczyna ssać pierś, nie od razu z niego le- nie od razu z niej leci mleko. Czekamy na odruch oksytocynowy i wyzwolenie, e, że tak powiem, wypływu mleka. I dziecko, jeżeli chcemy, żeby też przy piersi jadło, to musimy pamiętać, że ono musi wiedzieć, że nie zaraz po tym, jak coś ma w buzi, mleko zacznie lecieć. Czyli musi najpierw tą, e, ten wypływ mleka zastymulować i pozwalamy dziecku przez chwilę, dosłownie przez chwilę possać pusty smoczek. To ssanie jest wtedy szybkie i płytkie i dopiero potem przekręcamy butelkę, tak żeby mleko zaczęło lecieć. Dziecko zobaczy, że mleko już jest, zmieni sposób ssania na głęboki, regularny i wolniejszy.
Ważna rzecz, jeżeli już w tej pozycji karmimy dziecko, co jakiś czas może sobie robić przerwy. To samo się dzieje przy piersi. Dzieci, dzieci ssą pierś w seriach zassań, kiedy ssą i robią sobie przerwę po to, żeby wyrównać oddech. Jeżeli dziecko robi nam to samo przy, przy butelce, to nie pchamy, nie ruszamy, nie mówimy pij, pij, tylko dajemy mu odpocząć. Z drugiej strony, jeśli nasze dziecko tego nie robi, sami powinniśmy pamiętać o tym, żeby co jakiś czas ten wypływ zwolnić, obniżyć butelkę i pozwolić dziecku na to, żeby sobie odpoczęło. Chciałabym też zwrócić uwagę na samo uchwycenie e, przez dziecka smoczka, dlatego że częstym błędem, jaki jest, jaki popełniamy, jest to, że pozwalamy dziecku złapać samą tą końcówkę, ale dziecko powinno łapać smoczek od butelki tak samo jak łapie całą pierś, czyli pełną buzią. Kąt pomiędzy górną a dolną wargą powinien być rozwarty. Jak to mawiała moja e, nauczycielka na kursie dla, dla doradców laktacyjnych, dziecko nie może robić karpika, tylko ma udawać glonojada, czyli szeroko otwarta buzia i smoczek jest złapany cały u podstawy. W przypadku, w przypadku smoczków o szerokiej podstawie jest to łatwiejsze, gdyż one przypominają pierś, jest to e, ewidentne. Natomiast jeżeli korzystacie z butelek z takim wąskim smoczkiem, trzeba pamiętać, że tutaj tak samo dziecko powinno ustami objąć cały ten smoczek. Nie tylko tą część, tylko całość. I pamiętajmy o tym, że kąt między wargami powinien być rozwarty. Oczywiście wszystkie te wskazówki są szczególnie istotne dla mam, które chcą łączyć karmienie piersią z karmieniem butelką. Jeśli natomiast Wasze dzieci są karmione wyłącznie mlekiem modyfikowanym, to, e, to wyzwalanie odruchów nie boimy się aż tak bardzo, że je zaburzymy, dlatego że nie, nie spodziewamy się tutaj problemu z tym, że dziecko później nie będzie chciało ssać piersi. Natomiast jeśli chodzi o pierwszą część, czyli o prawidłową pozycję, o to, żeby dziecko się nie zalewało mlekiem, nie krztusiło, jest to tak samo ważne dla mam karmiących swoim mlekiem czy mlekiem modyfikowanym dokarmiającym, dokarmiających, jak i dla tych, które karmią dzieci wyłącznie butelką.